Witaj w podcaście Business Marketer, w którym poznasz praktyczne sposoby wsparcia sprzedaży i rozwoju firmy dzięki nowoczesnemu marketingowi B dwa B. W pierwszym sezonie udostępniam zupełnie za darmo w formie podcastu moją książkę A B C Marketingu B dwa B. Zapraszam, Łukasz Kosuniak. Social Selling dla sprzedawców B dwa B. Kiedy kilka lat temu prowadziłem po raz pierwszy szkolenie dla sprzedawców B dwa B w korzystaniu z mediów społecznościowych w ich pracy, spotykałem się głównie z niedowierzaniem. Większość handlowców twierdziła, że social media nadają się do promowania modnych produktów konsumenckich dla młodzieży, ale w B dwa B nadal najlepiej działa kontakt osobisty. Dlatego z tego odcinka dowiesz się, czym jest Social Selling Index i jak zwiększyć jego wartość, jak interpretować poszczególne elementy tego indeksu, które elementy Social Selling Index są dla handlowców, a które dla ekspertów. Paradoksalnie social selling służy jako wsparcie kontaktów osobistych. Odpowiednie wykorzystanie jego narzędzi i technik sprawia, że nawiązywanie relacji sprzedażowych jest o wiele bardziej skuteczne i kiedy wreszcie dochodzi do rozmowy telefonicznej lub bezpośredniego spotkania, obie strony są przekonane, że znają się już bardzo dobrze. Po co sprzedawcom social selling? Social selling w B dwa B nie ma na celu zastąpienia sprzedawców, a wręcz przeciwnie, powinien usprawnić ich pracę i zwiększyć ich efektywność. Jak to jest możliwe? W skrócie, chodzi o pozbycie się cold callingu, czyli wydzwaniania w ciemno do osób, których nie znamy i które nie znają nas. Zrezygnowanie z cold callingu nie oznacza jednak porzucenia telefonu jako narzędzia pracy, ale usunięcie z rozmów prowadzonych za jego pośrednictwem elementu cold. Social selling może więc być dla Ciebie narzędziem do ocieplania rozmów sprzedażowych przez nawiązywanie wartościowych relacji na platformach społecznościowych i do budowania wizerunku eksperta. To na początek. Kolejny efekt zastosowania social sellingu to inbound sales, czyli pojawienie się zapytań o ofertę od osób, których nie znasz, a które trafiły do Ciebie po przeczytaniu Twojego ciekawego artykułu czy porady udzielonej przez Ciebie w mediach społecznościowych. Wydaje Ci się to zbyt piękne, aby było prawdziwe? Sam pozyskuję w ten sposób około osiemdziesiąt procent leadów, a dzięki temu, że są to tak zwane leady przychodzące, właśnie inbound sales, klienci, którzy się do mnie odzywają, wiedzą już sporo o mojej ofercie, dzięki czemu skraca się cykl sprzedażowy. Oczywiście wymaga to pewnego przygotowania oraz wykonania szeregu czynności, które do tej pory nie kojarzyły Ci się ze sprzedażą. Jeżeli jednak przebrniesz przez ten odcinek i posłuchasz porad, które Ci daję, z całą pewnością wpłynie to dobrze na Twój wynik sprzedażowy. Pamiętaj proszę, że nie ma znaczenia, jakiej wielkości firmę reprezentujesz. Przez kilkanaście lat pracowałem w dużych korporacjach, a obecnie prowadzę niewielką firmę doradczą. W obu przypadkach opisane poniżej taktyki działały podobnie.
LinkedIn regularnie bada opinie sprzedawców i nabywców, którzy korzystają z social sellingu, aby chwalić się skutecznością tych praktyk. Okazuje się, że kupujący doceniają kontakt ze sprzedawcą za pośrednictwem kanału społecznościowego, pod warunkiem, że polega on na dzieleniu się wiedzą. Aktywność w grupach tematycznych LinkedIn zwiększa o siedemdziesiąt procent prawdopodobieństwo dostania nieplanowanych szans sprzedażowych. Social Selling Index. Zacznij od rachunku sumienia. Czasami podczas szkoleń słyszę od sprzedawców, że u nich social selling nie działa. Zaglądam wtedy na ich profile na LinkedIn i odpowiadam zazwyczaj w myślach: nie dziwię się. Jeżeli twój profil został założony głównie w celu poszukiwania pracy i pełni funkcję C V, raczej nie pomoże ci w sprzedaży. Dobra wiadomość. Porządny profil na LinkedIn przyda się w poszukiwaniu zarówno klientów, jak i pracy. Dodam tylko dla formalności, że im lepiej pozyskujesz klientów za pośrednictwem LinkedIn, tym więcej ofert pracy otrzymujesz. Z pomocą w ocenie i rozwoju umiejętności social sellingu przychodzi sam LinkedIn, który stworzył Social Selling Index, darmowe narzędzie pozwalające ocenić potencjał sprzedaży w mediach społecznościowych, w tym przypadku oczywiście na LinkedIn. Sprawdź, jak kształtuje się Twój Social Selling Index na stronie w w w kropka linkedin kropka com łamane na sales łamane na S S I. Zauważyłem, że faktycznie istnieje korelacja między wzrostem wartości mojego Social Selling Indexu a jakością i ilością leadów, które pozyskuję. Nie ma w tym wielkiej tajemnicy. LinkedIn, który korzysta z ogromnej ilości danych, określa praktyki, które przekładają się na nawiązywanie wartościowych kontaktów i ubiera to w zgrywalizowany dashboard w postaci Social Selling Indexu. Social Selling Index pokazuje, jak Twoje działania na LinkedIn mogą się przełożyć na kontakty sprzedażowe w skali od jeden do stu i dzieli się na cztery segmenty. Pierwszy. Budowanie profesjonalnego wizerunku. Drugi. Pozyskiwanie wartościowych kontaktów. Trzeci. Dzielenie się wiedzą. Czwarty. Rozwijanie relacji z istniejącymi kontaktami. Każdy z nich jest jednakowo istotny, ale ponieważ wymaga trochę innych działań, omówię je po kolei. Budowanie profesjonalnego wizerunku. Profesjonalny wizerunek, zdaniem LinkedIn i moim, to inaczej wizerunek eksperta. Ludzie cenią sobie profesjonalne porady, nawet jeżeli dotyczą one konkretnych produktów. Warto więc zadbać o to, aby stać się widocznym jako osoba, która dzieli się wiedzą, daje przydatne odpowiedzi, publikuje wartościowe materiały związane nie tylko z produktami firmy, lecz także z zagadnieniami, które interesują klientów. Narzędziem, które może się przydać do tworzenia takich materiałów, jest SlideShare, serwis zakupiony przez LinkedIn kilka lat temu, służący do zamieszczania prezentacji. LinkedIn promuje materiały opublikowane w tej formie, dzięki czemu zwiększa się również Twoja widoczność jako autora.
SlideShare kopiuje tekst z prezentacji i wkleja go poniżej slajdów. Dzięki temu jest on dodatkowo indeksowany w Google i łatwiej go znaleźć w wyszukiwarce. Dlatego nie zamieniaj slajdów w obrazy, zanim załadujesz je do SlideShare'a. Nie będzie on wtedy w stanie wyciągnąć tekstu z takiej prezentacji obrazkowej. Możesz natomiast zamienić slajdy w format P D F, ale wyłącz opcję wypłaszczania. Jeżeli zdarza Ci się pisać artykuły, wypróbuj opcję publikacji artykułów, czyli dłuższych form niż posty w LinkedIn. To taki mini blog, który możesz prowadzić bez martwienia się o utrzymywanie własnej domeny. Wpisy tego typu możesz promować postami LinkedIn. Jeżeli natomiast publikujesz artykuły regularnie, lepszym wyjściem dla Ciebie będzie założenie bloga i promowanie jego wpisów na LinkedIn. Ja większość swoich postów publikuję na blogu, ale kilka umieściłem też jako artykuły na LinkedIn. Wskazówka. Zadbaj o opis swoich kompetencji. Ekspert to osoba, która ma pewien zakres umiejętności. Najlepiej, jeżeli są one potwierdzone przez wiele osób. Do tego właśnie służy sekcja umiejętności na Twoim profilu. Opisz obszary, na których dobrze się znasz, a następnie zatroszcz się o potwierdzenie tych kompetencji przez osoby z Twoich kontaktów. Zorientowałem się, że moje umiejętności najczęściej były potwierdzane po tym, jak sam zrobiłem to u kogoś innego. Znowu sprawdza się zasada daj, a potem proś. Tu działa to jeszcze szybciej. Daj, a dostaniesz bez proszenia. Nie żałuj więc czasu na potwierdzanie umiejętności osób ze swoich kontaktów. Większość odwdzięczy ci się tym samym. Pozyskiwanie właściwych kontaktów handlowych. LinkedIn to nie tylko narzędzie do dzielenia się wiedzą i chwalenia się osiągnięciami, lecz także bardzo skuteczna pomoc w analizie rynku i poszukiwaniu odpowiednich kontaktów. Spójrz na swój profil. Jakie dane podajesz i jakimi informacjami się dzielisz, gdy publikujesz, lajkujesz czy komentujesz posty i wypowiedzi? Wszystkie te dane zbiera LinkedIn, a wiele z nich udostępnia do analizy i przygotowania działań z zakresu social sellingu. Jak zdobywanie właściwych kontaktów przekłada się na Twoje wyniki sprzedażowe? Według LinkedIn sprzedawcy, którzy przekraczają swoje targety, o trzydzieści dziewięć procent częściej angażują się w kontakty z potencjalnymi klientami niż koledzy, którzy nie osiągają takich wyników. Co ciekawe, skuteczne okazuje się śledzenie aktywności większej liczby osób z danej organizacji. Sprzedawcy, którzy obserwowali co najmniej dziesięciu pracowników firmy potencjalnego klienta, zwiększyli prawdopodobieństwo przekroczenia swojego targetu aż o sześćdziesiąt dziewięć procent. Ciekawą taktyką jest pozyskiwanie kontaktów za pomocą przedstawiania się. Na LinkedIn najskuteczniejszym sposobem na to jest skontaktowanie się ze wspólnym znajomym, twoim i użytkownika, z którym chcesz porozmawiać, z prośbą, by cię przedstawił. Taka formuła powoduje, że osoba, której jesteś przedstawiany, zazwyczaj lepiej reaguje na propozycję. Bazuje bowiem na zaufaniu do osoby, która cię przedstawiła. Zakładam oczywiście, że łączy ich coś więcej niż tylko chęć bicia rekordów w liczbie znajomych na LinkedIn.
Zachęcam Cię do przejrzenia potencjalnych kontaktów w drugim kręgu. Może to być nawet ponad kilka tysięcy osób. Może się okazać, że macie przynajmniej jeden wspólny kontakt, który może Was ze sobą poznać. Inną taktyką jest szukanie kontaktów na podstawie wspólnych zainteresowań. Znajdź ciekawe grupy tematyczne, nie tylko na LinkedIn, spory wybór oferują też Facebook i klasyczne fora dyskusyjne. Na LinkedIn zyskasz dodatkową wartość, bo zawsze będziesz wiedział, gdzie dana osoba pracuje, a na innych platformach nie jest to już takie oczywiste. Dzięki wiedzy o zainteresowaniach Twojego potencjalnego znajomego będziesz mógł rozpocząć z nimi rozmowę od podzielenia się ciekawym materiałem. Dodatkowe korzyści daje ekspercka aktywność w grupach dyskusyjnych. Jeżeli Twoje wypowiedzi będą wartościowe i dobrze oceniane, z dużym prawdopodobieństwem znajdą się osoby, które będą chciały skorzystać z Twoich usług. Zauważysz, że niektóre osoby z grup zaczną odwiedzać Twój profil. Nie musi to koniecznie oznaczać, że tacy goście od razu chcą zostać Twoimi klientami, ale z jakiegoś powodu poświęcają przecież czas na to, aby dowiedzieć się czegoś o Tobie. Czasem warto się do nich odezwać i subtelnie poinformować, że jesteś do dyspozycji lub zaproponować im dołączenie do grupy kontaktów. Ja stosuję tę taktykę dość wybiórczo. Staram się zapraszać tylko te osoby, które naprawdę mogą być zainteresowane kontaktem ze mną, ale muszę się pochwalić prawie stuprocentową konwersją takich zaproszeń na kontakty. Tu mała porada. Zawsze, ale to zawsze personalizuj zaproszenia. Zdziwisz się, jaką to robi różnicę. Wskazówka. Jeżeli chcesz spersonalizować zaproszenia, zawsze najpierw otwórz profil osoby, a następnie kliknij połącz pod zdjęciem. Wtedy pojawi się pytanie o to, czy chcesz dodać spersonalizowaną informację. Jeżeli klikniesz połącz z poziomu zbiorczego widoku potencjalnych kontaktów, które czasem wyświetla LinkedIn, zaproszenie zostanie wysłane ze standardową formułką, co zmniejszy szanse na akceptację. Pozyskiwanie informacji i dzielenie się wiedzą. Trzeci filar Social Selling Index dotyczy pozyskiwania informacji i dzielenia się wiedzą. LinkedIn nagradza dodatkowymi punktami osoby aktywne na polu uczenia innych i pozyskiwania informacji. Jego badania wskazują, że wpływa to mocno na skuteczność sprzedażową. Wspomniałem już o tym, że często wykorzystuję LinkedIn jako narzędzie do prowadzenia researchu. Jeżeli zależy mi na dotarciu do konkretnej organizacji, korzystam z Sales Navigatora, aby zidentyfikować kilka osób z tej firmy. Mogą one dać mi obraz jej celów, wyzwań, nowych projektów i zmian, które w niej zachodzą. Przejrzenie historii zatrudnienia, publikacji, komentarzy czy lajków tej firmy pomaga mi ustalić, czy moje usługi lub propozycja współpracy będą wartościowe dla niej oraz dla poszczególnych osób, które mogą być w niej decydentami. Jest to część metody account-based marketingu, która polega na przygotowaniu całego szeregu działań marketingowych i sprzedażowych nakierowanych na jedną organizację. W tej sytuacji grupą docelową są wybrani pracownicy jednej firmy lub zespołu powiązanych firm. Oczywiście sprawdza się to w przypadku największych organizacji, gdy wartość leada liczona jest w setkach tysięcy, jeżeli nie w milionach złotych. cztery. Budowanie relacji z osobami decyzyjnymi.
Ten element indeksu da Ci informację, czy odpowiednio inwestujesz czas, który przeznaczasz na budowanie relacji biznesowych. LinkedIn podpowie Ci, czy w Twojej sieci znajduje się odpowiednia liczba osób, które mają moc decyzyjną i mogą w przyszłości zdecydować o przyjęciu Twojej oferty. LinkedIn Sales Navigator pomaga skutecznie identyfikować takie osoby i ułatwia nawiązywanie z nimi kontaktu. Jednak proste przesłanie im oferty byłoby najgorszym możliwym ruchem z Twojej strony. Musisz wykonać kilka kroków, zanim ta relacja dojrzeje do etapu sprzedażowego. Zacznij od rozpoznania. LinkedIn Sales Navigator to doskonałe narzędzie nie tylko do kontaktu, lecz także analizowania, z kim warto ten kontakt nawiązać oraz kiedy jest na to najlepszy moment. Dzięki analizie zmian w zatrudnieniu, wypowiedzi czy komentarzy leadów możesz dokładnie określić, do kogo warto dotrzeć oraz jak przygotować komunikat, aby zainteresować odbiorcę i skłonić go do rozmowy. Dziel się wiedzą i informacjami istotnymi dla klienta. To właśnie sposób na znalezienie się w sieci kontaktów tych osób, do których chcesz dotrzeć. Większość klientów chętnie akceptuje zaproszenia od użytkowników, którzy publikują interesujące i przydatne informacje, bo leży to w ich interesie. Jeszcze lepiej na efektywność social sellingu wpływa publikowanie treści, które zachęcają do dyskusji i udostępniania. Skuteczność takiej taktyki potwierdzają badania LinkedIn, według których sprzedawcy przekraczający swoje plany sprzedażowe mają średnio o siedemdziesiąt cztery procent większe zaangażowanie wokół postów niż ich mniej wydajni koledzy. Sprzedawcy chętniej zaryzykują wykorzystanie tej strategii, jeżeli będą dysponowali treściami dobranymi odpowiednio przez dział marketingu. Jak widać, content marketing jako strategia komunikacyjna nie dotyczy tylko działań czysto marketingowych. Odpowiedni dobór treści, które w mediach społecznościowych udostępnisz klientom, zwiększy Twoje szanse na zdobycie ich zaufania na bardzo wczesnym etapie podejmowania decyzji zakupowych. Być może dzięki nim nawet zainicjujesz taki proces, jeżeli umiejętnie odniesiesz się do potrzeb klientów zaobserwowanych w ramach social listeningu. Pokaż, że jesteś ekspertem. Jednorazowe zrywy i nieregularne zalewanie mediów społecznościowych dużą ilością treści nie dają optymalnych rezultatów. Ludzie cenią sobie ekspertów, którzy systematycznie dostarczają im istotnych i wartościowych informacji. Stań się jednym z nich. Narzuć sobie dyscyplinę udostępniania tygodniowo przynajmniej jednej informacji, która nie jest reklamą, a może być pomocna dla Twoich klientów. Nie musi to być informacja dotycząca bezpośrednio Twojej firmy. Lepiej skup się na zagadnieniach, które interesują klientów. Marketing może skutecznie wesprzeć sprzedawców przez udostępnianie im z wyprzedzeniem puli komunikatów, które ci mogą wykorzystać na swoich profilach. Dobrą praktyką jest też stworzenie materiałów do mediów społecznościowych w ramach pracy nad treściami podstawowymi. Jeżeli tworzysz na przykład white paper czy webinar, pomyśl od razu, jak przedstawić ich treść w mediach społecznościowych i włącz takie posty do puli udostępnianej sprzedawcom. Pamiętaj o tym, że jeden materiał może być promowany przez wiele postów, z których każdy będzie uwypuklał inną informację.
Obserwuj ekspertów i osoby, które same dzielą się wartościową treścią. Przekazywanie takich postów klientom z własnym komentarzem nie zajmuje wiele czasu, a zapewni Ci ich wdzięczność. Bądź pomocny i aktywny. Stwórz listę tematycznych grup dyskusyjnych, w których mogą się pojawiać Twoi klienci i staraj się regularnie odpowiadać tym, którzy szukają tam pomocy czy informacji. Pamiętaj, aby być w stu procentach transparentnym. Informuj klientów, czym się zajmujesz, ale nie promuj nachalnie swoich produktów. Jesteś tu, by się uczyć i pomagać. Na sprzedaż przyjdzie czas. Mów o rzeczach istotnych. Według badań I D C na wczesnych etapach podejmowania decyzji zakupowych klienci wolą zapoznawanie się z treściami potencjalnych dostawców od spotkań sprzedażowych. Badania te wskazują również na częste powracanie do dostawców, którzy zostali ocenieni jako udostępniający istotne informacje w formie na przykład webinaru czy white paper. Podsumujmy. Social Selling Index powstał na bazie wyników kompleksowego badania najwydajniejszych handlowców, którego celem było przeanalizowanie wpływu ich zachowań w social mediach na wyniki sprzedaży. Okazało się, że zachodzi bezpośrednia korelacja między odpowiednio przygotowanymi działaniami w mediach społecznościowych a rezultatami handlowców. Dlatego moim zdaniem warto posługiwać się tym wskaźnikiem do oceny swojego potencjału i monitorowania postępów social sellingu. Pamiętaj jednak, że jak każdy tego typu wskaźnik i ten bazuje na sporym uśrednieniu. Jeżeli jesteś na początku budowania strategii sprzedaży w social mediach, korzystaj z tych porad i wprowadzaj je w życie stopniowo. To wszystko w tym odcinku podcastu Business Marketer. Jeżeli chcesz być na bieżąco, koniecznie subskrybuj nas na Twojej ulubionej platformie podcastowej. Wszystkie odcinki podcastu i dodatkowe materiały znajdują się na stronie businessmarketer kropka p l, gdzie znajdziesz też link do zakupu mojej książki A B C Marketingu B dwa B.